Hop na twarze, ja jestem Heros, a przed nami kolejny odcinek z gry Orcs Must Die. O, Jesus. Jak tak patrzę, tą kampanię główną zakończymy już w przyszłym tygodniu. Robi się ciekawie, ale na razie zajmę się tą ciasnotą i maszynką do mielenia. <laughs> Podoba mi się to, te obrazki, jak ona działa. Zwłaszcza ta dwójeczka. Zresztą sobie trójeczka też nie najgorsza. Taka jedynka taka zwyczajna. Łyczek herbaty. Dobra, co tu mamy? Widzę leteporty.
Duży obszar, mnóstwo drzwi, sporo możliwych dróg podejścia.
Dobra, to się idzie tak, to się idzie tu. A i tu są...
Się frajda.
Którędy to idzie? To idzie to tędy. A, czy to idzie tak? I stąd. Okej, tylko teraz pytanie. Bo oni będą szli stąd i okej. Ale to jest jeszcze druga <laughs> mapa. Czy druga mapa, druga droga. I ona działa, widzę, dosłownie tak samo. Tylko teraz mi wyjaśnijcie. Wyjaśnijcie mi, skąd będą najpierw przychodzić. Będę strzelać, że stąd. Nie to. Tkaczki jeszcze nie. O, Jesus, ogniste ogry. Akurat ogniste. Dobra. Najpierw zestaw broni. Smoła, ściana. A teraz tak. Wy dwaj. Autobalista. No i niech będzie to, chociaż tego i tak nie będę używać. No to zacznijmy standardowo
Służę zakonowi. Jestem gotów wypełnić dług należy do ciebie.
od trzech łuczników. Tu. I wstawię może jeszcze dwóch tu.
Służę zakonowi. Jestem gotów wypełnić twą wolę.
I z drugiej strony to samo. Czy mi starczy tylko na to hajsu? Ojej, oj, ale problem jest taki, że oni stąd będą tam szli. A tutaj mogę postawić. O! A chwila, czy ja dobrze widziałem, że... Skąd przychodzą te? Aha. Okej. Postaram się ich położyć jakoś tu.
Jestem gotów wypełnić twą
I mam nadzieję, że nie będą chcieli...
Mi tutaj nabruździć. Ci orkowie tu.
Służę zakonowi.
Aha, i to wszystko. Ajajaj. No tu jednak trzeba postawić troszeczkę więcej tych łuczników.
Jestem gotów, służę zakonowi.
No niech będzie. Weźmy tkaczkę stali przy okazji.
Zaraz nadejdzie mrok, przyjacielu.
I weźmy to wzmocnienie od razu.
I to wszystko?
G, i skąd idą? Oczywiście, że z góry. O, i od razu lecą te latajce. Dobra, nie jest źle. Troszeczkę tylko te trzeba wybić. A tym już się zaraz zajmiemy. Nie ma strachu. Albo i jest lekki strach. Dobra. Poszło. Więcej zdrowia i ogniście łucznicy już na start.
Wróć, gdy będziesz gotów.
W ten sposób zminimalizujemy jakiekolwiek ryzyko. A, teraz dołem. To dół jest na szczęście trochę lepiej broniony. Łapcie! One more time. No ci łucznicy nie są zbyt bystrzy moje bronie, ale co tam. I tak ich uwielbiam. Dobra, następne musimy już zdecydowanie postawić spowalniacze. Myślę, że tam u góry. Albo jeszcze troszeczkę łuczników. Tu chyba mógłbym postawić jeszcze ze dwóch. Tu.
Jestem gotów wypełnić twą wolę.
Tu dwóch. I na górę trzeba już lecieć, zająć się sprawą. Przynajmniej ci teraz są tutaj w stanie sami wszystko załatwić. Ojej, oj, ojej, oj, ojej, ojej, nie podoba mi się to. Nie podobają mi się te biegacze. Dobra. Hobgoblin. Nie ma chusteczko jedna. O, Jesus, cięcie. I wracamy po cięciu. Kuź mać.
A jest tu gdzieś hobgoblin? Nie. Zdedził. Jeżeli jakikolwiek był. Dobra. Trzeba tam troszeczkę bardziej obstawić. Na pewno każda strona jest ok, ale byłoby o wiele bardziej ok, gdyby jeszcze mieli tutaj po łuczniku dodatkowym. Myślę, że gdzieś tutaj może strażnik. Tu. I tu. Dodatkowo z drugiej strony trzeba postawić więcej łuczników. Tak, <laughs> moja strategia jest niezawodna. Nigdy mi się ona nie znudzi. Dobra, tu, tu,
Wskaż mi cel, wskaż mi kierunek. Jestem gotów, by służyć.
tu. Najpierw powstawiam strażników. To jest podstawa. Tu. Już nie mam hajsu, ale stać mi na drugiego strażnika. W tkaczkach trzeba będzie jeszcze kupić w ogóle to ulepszenie do strażników.
Ciekawy wybór.
No to G. O, lecą tylko stąd, okej. Ale pocieszenie jest takie, że na razie jeszcze gnole nie wyszły. Oj. Gdzie mi mojego strażnika bijecie? Ginąć. Chuje łyse. Tatę. Szkur! Cięcie. Halo. I wracamy po jeszcze jednym cięciu. Czasem zabicie niektórych to mało. Tyle powiem. Oj, dawaj. Dziękuję. Dobra, rozstrzelać ich po prostu. Tego strażnika trzeba będzie przenieść bardziej do przodu. Zdecydowanie. Ale po pierwsze trzeba mu kupić o.
Jak sobie życzysz?
Chodź, stary. Jak cię bardzo, tak musisz przejść troszeczkę bardziej w tył. Okej. I tutaj wstawimy sobie drugiego. Jeszcze nie mamy limitu. Stąd idą tylko górą. Stamtąd idą dołem. Zwykli. Hello. O. Biegacze. Niezbyt mi się to podoba.
No, tam u góry umierają. Nie jest źle. To tylko, że strażnik nie jest w stanie do nich dolecieć. Złapać tych małych, biegających. To nam bardzo ułatwiło wszystko. Czy tam żaden łucznik nie zdechł? Tak sobie na szybko tylko obczaję. Mogę co prawda teleportami, ale... Chociaż w sumie... Dobra. Dobra, wszystko żyje, ma się dobrze. Nie umarło. O dziwo. A dostałem jeszcze łuczników w takim razie.
Jestem gotów wypełnić twą wolę. Wskaż mi cel.
Dobra, jeszcze się trzymają. To aż mnie zaskakuje.
Jestem gotów.
I limit osiągnięty, dobra. Teraz będziemy mogli już stricte zająć się tylko normalnymi pułapkami. Oj, opancerzony. Panie, co pan taki tutaj przylazł, co? Proszę won. O, o, idą mi do łuczników. Nie, nie mam energii. No i ten strażnik mi padł. Pięknie. Idź! Idź, farfoclu jeden!
Ma ktoś papierową torbę?
No, zniknął. Ale z drugiej strony pewnie idzie dokładnie to samo. Oczy... Nie, z tej strony idzie ognisty. No to w sumie odrobinę lepiej niż opancerzony, ale jednak. Matko z córką! To jest straszne, co tu się dzieje. Nie ma wyjścia. Tutaj trzeba zdecydowanie jeszcze ich troszeczkę osłabić. Najlepiej, żeby nie przychodzili w ogóle tędy.
To zaboli mnie bardziej niż was.
Nie tu, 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 tu.
Wróć! Na odwrót!
A troszeczkę ich mniej tutaj będzie przyłaziło wtedy. Dodatkowo stąd zacząłbym spowalnianie. No idealnie, żebym się wstrzelił.
Kto chce więcej pułapek? Ja chcę więcej pułapek!
Dobra. Na bezpiecznego.
Wygląda w dechę.
Autobalisty tutaj nie wstawię, prawda? Jak już to w takim miejscu, że job wasza mać. Tu nic nie da ta autobalista.
O, i nawet błyszczy.
No, stawisz się tu, gdzie chcę. Stary, rusz dupę. Dziękuję. A teraz do przodu, już. Właź, właź. Jeszcze! O, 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 tu stój. Dobra. Drugą stronę też czas obstawić. Może nie tak bardzo, ale jednak. No to G. A to fajnie, zaczynają się koboldy, które oczywiście rozbroją nam pułapki. Fajnie. Tak na dzień dobry. Na te z dołu dadzą radę, ale tu z tymi latającymi dziadostwami do tego. O, dobra. W powietrzu ich zabiję. Okej. Okay. Ja się gubię w tym, gdzie mam łazić. Tu jest dobrze. Tam na dole w sumie też nie jest najgorzej.
Serwis sprzątający na halę.
Pozwólcie, że tylko wam troszeczkę dopomogę. Nie za ma co. O, wstawiam jeszcze w te dodatkowe ściany. W ogóle, czy tkaczka stali teraz nie będzie miała dla mnie ten? Chwila. 1500, dobra. A nie, to stać mnie.
No to idź sobie, będę tęsknić.
Bardzo mnie się to podoba. Trzeba zacząć też wcześniej ich tutaj trochę spowalniać.
Kilka dodatkowych dekoracji.
Hej, chłopaki. Dobra, będzie. Będzie ze mnie. Na dół. A na dole lekki pogrom. Dobra. Jakoś to idzie powoli, ale idzie. Następna fala.
Będzie bolało.
Macie tu prezent.
Dobra. Aha. No dobra, akurat spowalniacze idą, to będzie za mnie. No. Ruszysz dupkę swoją, czy nie? I biegacze wszystkie pułapki mi rozbroiły. No umrzyj, cieciu. Jak to mówi mój były szef. Postawmy sobie tu gdzieś jakiegoś ciecia. A, bo te jeszcze są. Latacze. Przebrzydłe. No. Trafię sobie ciebie, czy nie? Dziękuję.
To już wszystko?
Uwolnić hordę. Oj, bo tu już będzie ostatnia taka fala. Boję się, że będzie dużo opancerzonych, więc tutaj ich jak najbardziej spowolnię. Na koniec przynajmniej. Tamtą stronę muszę bardzo dobrze odtentegować teraz.
Potem do wesela się nie zagoi. To sobie przymierz!
Znaczy tu jeszcze fal 6, bo się pojawi głównie ten ognisty.
Będzie bolało!
I z ognistym nie ma takiego jeszcze problemu. Ale na przykład jeżeli mówimy o tym takim opancerzonym, to już problem jest. Ruszysz się bardziej do przodu? Jeszcze trochę? Dobra, wyżej nie pójdziesz. Wyżej dalej. Nie będzie, czyli tu. I tu trzeba będzie jeszcze trochę ich dotentegować.
Czy można mieć za dużo pułapek? Ja twierdzę, że nie.
G. Zaczną pewnie z grubej rury. Okej.
Super jest, super!
Może to nie jest aż tak gruba rura, jak się spodziewałem.
A co powiecie na to?
Znaczy taka normalna. Ty, stary, ale ty miałeś... Idź tam. Do przodu. Na smołę. A no to się już wszystkiego pozbyli, fajnie. Bo tutaj latają nie wiadomo za czym. O dobra, jednak na dole się tego nie pozbyli. Dół robi się przerąbany. Hello. A, aha, bo tu ogr był. A się zastanawiam, co tu tak nagle tyle ich się nazłaziło.
Etap pierwszy przyrządzania orczego sosu. Potem do wesela się nie zagoi.
Tu macie jeszcze te. Tu też wam stawię. Żeby nie było, że was nie lubię i nie kocham czy coś. Oj, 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 trochę ich tu nadchodzi. No dobra, dadzą sobie radę. Sami. Tam jednak latających gówniarzy. Dwa ogniste. To chyba was coś pogrzmociło. Nie podoba mi się to, że ten tutaj tak lata. Ej! Przestań we mnie strzelać. Masz w czerep. Ja tu nigdzie eliksiru zdrowia nie ma. No to pięknie. Jak to było PKP. Pięknie, kurwa, pięknie. No teraz dół, czy obie strony będą takie rozchęchłane. Cokolwiek to słowo znaczy. Dobra, a weźmy sobie to. Nasze pułapki będą zadać większe obrażenia trochę. Teraz tak, która strona bardziej potrzebuje pomocy? W sumie nie jestem tego tak do końca nawet pewien. Na dobrą sprawę każda. Będę latać tak od strony do strony najlepiej. To będzie najlepsze wyjście. Dobra. Opancerzony! Nara. Nie ma mnie. Z opancerzonym musisz sobie na początek sam poradzić. Ja mam za mało HP. Już? Poszedłbym ci pomóc, ale no na razie może nie. A to jest ognisty, to... Ognistym to mam pal 6. Już, ojo! Może nie? Oj. Dobra. Hobgoblin zdechł. Czy jednego już mamy z głowy? Ale u góry prawdopodobnie jest drugi hobgoblin. Dobra. One time kozie death. Ha. Tu jest z drugiej strony też tak mogę zrobić. Po coś te tutaj są.
Paladyn poległ!
No. Tak to się robi. Chociaż bez tych też pewnie by się jakoś tam udało. Może nie aż tak, ale coś by się dało zrobić. No to menu kampanii. Sprawdźmy, jak tam... Co to? Pikantne grzyby. Ofiary zarodników są silniejsze i trudniejsze do zabicia. Aha. Nie wiem, jak to działa, ale nieważne. Dobra. Ja wam za ten odcinek już bardzo serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to standardowo musicie dać tam łapkę, komentarz, udostępnienie, subskrypcję, czy co sobie tam jeszcze chcecie. Wiecie, jak to działa, prawda? Na pewno. A w następnym odcinku... Jaka jest następna mapa? Schody zguby. Brzmi tak fajnie. Tak romantycznie. Kuźwa. Dobra. Niech moc pogromców orków, moi drodzy, zawsze będzie z wami. A ja żegnam cieplutko.